On nie wie, ale już wraca, już czuje pustkę, już widzi, że nigdzie, nigdzie nie ma takiego spokoju jak przy mnie. Nie musi wiedzieć dlaczego, nie musi rozumieć, czemu ciągle o mnie myśli. To moje S C działa, moja energia już go przyciąga. A ja już nie gonię, nie analizuję, nie wchodzę, nie czekam, bo jestem obecna, głęboko osadzona w sobie, tą wersją, której się nie zapomina. Moje spojrzenie, jego pamięć je zna. Mój zapach, on go czuje, nawet teraz, nawet tam. W moim świecie wszystko przychodzi do mnie z miłością, z siłą, z lekkością. On nie wie, ale już czuje, czuje brak, czuje stratę, czuje pragnienie, ale ja już nie jestem brakiem, jestem spełnieniem. To nie magia, to nie przypadek, to ja. Bo ja już jestem osobą, do której się wraca. On nie wie, ale już wraca, już czuje pustkę, już widzi, że nigdzie, nigdzie nie ma takiego spokoju jak przy mnie. Nie musi wiedzieć dlaczego, nie musi rozumieć, czemu ciągle o mnie myśli. To moje S C działa, moja energia już go przyciąga. A ja już nie gonię, nie analizuję, nie wchodzę, nie czekam, bo jestem obecna, głęboko osadzona w sobie, tą wersją, której się nie zapomina. Moje spojrzenie, jego pamięć je zna. Mój zapach, on go czuje, nawet teraz, nawet tam. W moim świecie wszystko przychodzi do mnie z miłością, z siłą, z lekkością. On nie wie, ale już czuje, czuje brak, czuje stratę, czuje pragnienie, ale ja już nie jestem brakiem, jestem spełnieniem. To nie magia, to nie przypadek, to ja. Bo ja już jestem osobą, do której się wraca. On nie wie, ale już wraca, już czuje pustkę, już widzi, że nigdzie, nigdzie nie ma takiego spokoju jak przy mnie. Nie musi wiedzieć dlaczego, nie musi rozumieć, czemu ciągle o mnie myśli. To moje S C działa, moja energia już go przyciąga. A ja już nie gonię, nie analizuję, nie wchodzę, nie czekam, bo jestem obecna, głęboko osadzona w sobie, tą wersją, której się nie zapomina. Moje spojrzenie, jego pamięć je zna. Mój zapach, on go czuje, nawet teraz, nawet tam. W moim świecie wszystko przychodzi do mnie z miłością, z siłą, z lekkością. On nie wie, ale już czuje, czuje brak, czuje stratę, czuje pragnienie, ale ja już nie jestem brakiem, jestem spełnieniem. To nie magia, to nie przypadek, to ja.
Bo ja już jestem osobą, do której się wraca. On nie wie, ale już wraca, już czuje pustkę, już widzi, że nigdzie, nigdzie nie ma takiego spokoju jak przy mnie. Nie musi wiedzieć dlaczego, nie musi rozumieć, czemu ciągle o mnie myśli. To moje S C działa, moja energia już go przyciąga. A ja już nie gonię, nie analizuję, nie wchodzę, nie czekam, bo jestem obecna, głęboko osadzona w sobie, tą wersją, której się nie zapomina. Moje spojrzenie, jego pamięć je zna. Mój zapach, on go czuje, nawet teraz, nawet tam. W moim świecie wszystko przychodzi do mnie z miłością, z siłą, z lekkością. On nie wie, ale już czuje, czuje brak, czuje stratę, czuje pragnienie, ale ja już nie jestem brakiem, jestem spełnieniem. To nie magia, to nie przypadek, to ja. Bo ja już jestem osobą, do której się wraca.